Budowa profesjonalnego studia telewizji SLD zakończona. Niebawem ruszymy także z nowymi produkcjami. Teraz jednak zapraszam Państwa na krótką wędrówkę po nowym studiu TVSLD.
Od półtora roku w serwisie YouTube funkcjonuje specjalny kanał TVSLD. Można tam obejrzeć już nie tylko filmy z konferencji prasowych czy wideoblogi, ale również serwis informacyjny przygotowywany przez czteroosobową redakcję TVSLD, wydawany dwa razy w tygodniu, we wtorki i czwartki. Na potrzeby projektu medialnego SLD trwała również budowa profesjonalnego i nowoczesnego studia, która niedawno dobiegła końca. Dziś prezentujemy nasze nowe studio TVSLD. Od kwietnia w naszej ramówce mają pojawić się nowe programy nadawane właśnie z nowych pomieszczeń przy ulicy Rozbrat w Warszawie. Czerwono-białe barwy studia SLD będą gościć także na nowych portalach społecznościowych. Nasi goście będą mogli zasiąść w wygodnych fotelach i skosztować wyśmienitej kawy. Debaty i programy autorskie pojawią się na naszej antenie już niebawem. A stół, w przeciwieństwie do niektórych serwisów informacyjnych, zawsze będzie lśnił. Redakcja jest też otwarta na poszukujących nowego miejsca na debatę telewizyjną kandydatów PO. Jako Lewica jesteśmy otwarci na pomoc innym, stąd też jesteśmy gotowi zorganizować taką debatę w naszym nowym studiu. Tylko u nas debata może okazać się w pełni obiektywna.